Szczęść Boże, cześć, dwudziestego drugiego grudnia, już coraz bliżej święta Bożego Narodzenia. Więc jeszcze z większą wiarą, intensywnością, żarliwością chcemy zawołać do Boga S O S. Panie, przyjdź, ratuj. Potrzebujemy Ciebie, bez Ciebie nam źle. I On przychodzi, odpowiada na nasze wołanie, na nasze tęsknoty, na naszą modlitwę. Odpowiada i przychodzi, zamieszkuje między nami, między innymi w swoim słowie. To słowo nam o tym chce przypominać też, że wszystko, co w naszym życiu mamy, pochodzi od Niego i jest darem. Przypomina nam o tym dzisiaj historia Anny, która również w swoim życiu była dotknięta bezpłodnością, ale otrzymała syna, Samuela, którego po narodzinach, kiedy odchowała, przeprowadza do świątyni, oddaje go Panu, bo wie, że to dziecko nie należy do niej, ale dziecko, które poczęło się pod jej sercem, które właśnie może się cieszyć, należy wyłącznie do Boga. Że to, co jest w moim życiu, czego doświadczam jako dobro, jest darem Pana Boga. I, i tego też, tego też nas dzisiaj uczy Maryja, która wyśpiewuje ten hymn Magnificat, hymn dziękczynienia, hymn uwielbienia, który Kościół śpiewa przez dwadzieścia wieków, nie tylko w nieszporach, nie tylko w uroczystości maryjne, ale w ważnych wydarzeniach dziękuję, wychwala, czyli oddaje. Panie Boże, to jest Twoje. To wszystko do Ciebie należy. Warto przed tymi świętami popatrzeć na swoje życie, na to dobro, na to mnóstwo dobra, które wydarza się w życiu Twoim, moim. I dzisiaj Panu Bogu zwyczajnie to oddać, bo Jemu to się należy. Żebyśmy powiedzieli: Panie Boże, to jest Twoje. To wszystko, co w życiu osiągnąłem, co wszystko otrzymałem, też oczywiście za, o co, z czym się zmagałem i, i oczywiście jest też wynikiem mojej pracy, czasem ciężkiej, trudu, to też Ci to oddaję, bo to należy też do Ciebie, bo Ty dałeś mi siłę, Ty dałeś mi zdolności, Ty dałeś mi talenty. Więc uwielbiaj duszo moja Pana za wszelkie dobrodziejstwa. Za to też, że w swoim życiu byłem nikim i, i, i byłbym nikim, gdybym Ciebie, Boże, nie spotkał, że to Ty mnie wyciągasz z nędzy mojego grzechu, z nędzy mojego lęku i obdarowujesz mnie miłosierdziem. Tego doświadcza Maryja, która właśnie zobaczyła, kim ona jest. Sama z siebie nikim. Gdzieś dziewczyną z Nazaretu, którą wybiera Pan Bóg i wywyższa na najwyższe wyżyny wszechświata, gdzie ustanawia ją królową nieba i ziemi.
Wywyższa ją na trony nieba. Jej serce, jej łono staje się siedzibą samego Boga, staje się tronem. I ta, która jest, jest stworzona przez Boga, yy, użycza swojego ciała na to, żeby być również matką Boga. Tego wszystkiego, tej swojej małości doświadcza Maryja, odkrywa. I tego nas uczy. Maryi wielkość polega na tym, że potrafi zobaczyć Boga w swoim życiu. Potrafi Go uwielbić i dziękować. Że potrafi być w cieniu. I to jej zupełnie nie przeszkadza. To jest jakby niesamowite w ogóle te postacie bożonarodzeniowe, postacie bożonarodzeniowe. One są takie w cieniu, próbujące i cały czas pokazujące, że w centrum jest Jezus. I im to zupełnie nie przeszkadza. One się bardzo się z tego powodu cieszą, że, że mogą wpatrywać się w Jezusa, że mogą wszystko robić, żeby On był tak, miał mieć takie miejsce, jakie do Niego należy, czyli pierwsze. To jest nasze życie. Robić wszystko, tak się starać, tak wybierać, decydować, tak przeżywać swoją codzienność, żeby we wszystkim Jezus był pierwszy. Kiedy dziękuję, kiedy wychwalam, nie narzekam, nie jątrzę, nie szemrzę, to tak się dzieje. Bo kiedy właśnie wkrada się w moje serce narzekanie, to wkrada się grzech i wkrada się jakaś pokusa bycia pierwszym w centrum, celebrowanie siebie. A jak mówię, Panie Boże, dziękuję za to, co w życiu mnie spotyka, co mam i to za to, co nie mam też, chwała Ojcu i uwielbiaj duszo moja Pana. To właśnie moja postawa jest tą ciągłym dążeniem stawiania Pana Boga na pierwszym miejscu. On przychodzi, maleńki, ale w centrum. Uczyńmy Go dzisiaj i, uczyńmy, i czyńmy Go w święta. Niech On będzie naszą radością. Niech On będzie prawdziwym pokojem, niegasnącym ogniem w naszych mrokach, w naszych cieniach, w naszych y, upadkach. Niech On będzie zawsze pierwszy. Dzisiaj stań przed Panem Bogiem, stańmy przed Panem Bogiem i wyśpiewujmy, wyśpiewajmy Panu Bogu nasze dziękczynienie, tak jak Maryja, tak jak potrafimy. Może dzisiaj warto stworzyć swoje Magnificat, popatrząc na historię swojego życia i na to, na te wydarzenia, których doświadczyłeś wielkości Bożego miłosierdzia. I stanąć przed Panem Bogiem w Twoim prywatnej modlitwie indywidualnej, powiedzieć Mu tak, zaśpiewać tak, jak śpiewa Twoje serce w tym momencie, jak bije Twoje serce dla Pana Boga. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro. Jutro sobota, więc oprócz rozważania sobotniego naszego S O S to też będzie przedświąteczne wydanie sobotniego vloga.